Rozmawiamy z Grzegorzem Płaczkiem. Wiemy z najnowszego live'a, który pokazał się na Twoim profilu, że oddałeś tabletki jodku potasu do ekspertyzy. Jakie są wyniki tej ekspertyzy?
Tak, ale zanim powiem Polko i Polaku, witam po pierwsze Was bardzo serdecznie, po drugie dziękuję, Łukasz, że się od razu natychmiast zainteresowałeś tematem. Zanim powiem, jakie są wyniki tej ekspertyzy, to powiem Wam, skąd te tabletki mam, bo to nie jest tak, że możemy sobie po prostu pójść do sklepu czy do apteki i takie tabletki dostać, tylko musimy je skądś nabyć. I problem polega na tym, że niestety, i to mówię jako wielki smutek, z punktu widzenia środowiska wolnościowego, pojawiło się wiele przekazów mówiących o tym, że tabletki jodku potasu być może mogą być zagrożeniem dla zdrowia i życia młodego pokolenia w Polsce. Natomiast w momencie, kiedy chciałem dotrzeć do dokumentów świadczących o tym, nie udało mi się. Ktoś zawsze mnie do kogoś odsyłał i postanowiłem jako Fundacja Nowe Spektrum zlecić te badania sam. Tylko że nie miałem żadnych tabletek. Więc otrzymałem siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku od pana posła Grzegorza Brauna pismo jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, działając zgodnie z rotą złożonego ślubowania w celu realizacji obrony praw i wolności obywateli, przekazuję Fundacji Nowe Spektrum, czyli mojej fundacji, próbkę preparatu jodku potasu do analizy chemiczno-toksykologicznej w laboratorium. My jako fundacja zobowiązaliśmy się w stu procentach pokryć całościowe koszty analizy. Próbka zostanie kolejno przekazana do analizy, pisze pan poseł, w celu wykluczenia bądź stwierdzenia jej szkodliwości przez laboratorium. I my takie, e, te tabletki w, przesłaliśmy do firmy Ecotech Lab, która wykonała analizę zawartości wskazanych przez nas pewnych parametrów, które zostały przygotowane przez doktora. I otrzymaliśmy sprawozdanie z badań numer S łamane przez sześć dziewięć cztery łamane przez dwadzieścia dwa i nie mówię tego symbolu po to, żeby zanudzać, tylko mówię po to, żebyście Państwo rozumieli, że mamy coś zbadane czarno na białym i dlatego mogę Państwu bez problemu pokazać ten dokument, który wskazuje, że w tabletkach jodku potasu zdaniem Ecotech Lab z siedzibą w Gdańsku nie ma niczego niepokojącego. Jodek potasu występuje w, jako sześćdziesiąt jeden i pół miligrama na tabletkę. Jest właściwie niewykrywalna ilość metakrylanu butylu, arsenu, kadmu, ołowiu i rtęci. Teraz ja zadałem pytanie, ponieważ tutaj w tych wynikach jest pokazane, że to jest poniżej zero przecinek zero dwa setnej wartości. E, otrzymałem informację, że laboratorium nie znalazło tych wartości, ale tak jest przyjęte w praktyce, że się wtedy to oznacza jako zero przecinek zero dwa. Co istotne, otrzymałem również bezpośrednio w rozmowie, w rozmowie z pracownikiem Ekotechu, który był zaangażowany w badanie tych tabletek, informację, że badając te składniki, laboratorium również ma możliwość, nazwijmy to, podejrzenia na, na żywo potencjalnych składników, które mogłyby być w tej tabletce, ale nie są badane. Takich informacji uzyskałem, że, że takich składników tak, nie ma w tej tabletce. Został wskazany dodatkowo, że składnik wapń, magnez, sód, krzem i tytan, ale zdaniem Ecotech Labu żaden tych składników podany jednorazowo w tak małej ilości nie stanowi zagrożenia zdrowia i życia. Pojawiło się zatem pytanie, czy słusznym jest, że minister zdrowia pan Adam Niedzielski zamówił miliony tabletek jodku potasu, które są dystrybuowane teraz masowo w Polsce. Ja próbowałem dowiedzieć się z Głównego Inspektoratu Sanitarnego, z Państwowej Agencji Atomistyki, czy Ministerstwo Zdrowia otrzymało informację, że istnieje realne zagrożenie jakie, jakiegoś rozszczelnienia obudowy bezpieczeństwa czy awarii jakiegoś re- reaktora na Ukrainie, bo głównie w mediach głównego nurtu, czyli w T V P jeden, z ust minister, ministra oraz z ust pana premiera otrzymuję informację, otrzymujemy informację, że jodek potasu został zakupiony na wypadek, gdyby coś się wydarzyło na Ukrainie. No i teraz pojawia się problem. Dlatego, że czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, i to jest to pismo, Państwowa Agencja Atomistyki sformułowała pismo do jednej z Polek, której imię i nazwisko pozostaje na razie do wiadomości fundacji. Państwowa Agencja Atomistyki skierowała informację, że przygotowała dla rządu trzy scenariusze na wypadek, jeśli nastąpiłaby awaria jednego reaktora w, w, w Z E J czy w Z E J. Drugi scenariusz, w przypadku ciężkiej awarii jednego reaktora w Z E J i rozpow-, rozszczelnienia się obudowy bezpieczeństwa. I trzeci scenariusz, ten najgorszy potencjalnie, na wypadek wystąpienia hipotetycznej, ciężkiej awarii większej ilości reaktorów Z E J z uszkodzeniem obudowy bezpieczeństwa i bezpośrednim uwolnieniem substancji promieniotwórczych do atmosfery. Czyli w przypadku, gdy była jakaś interwencja wojskowa na Ukrainie w tym obszarze. I to, i ten, to pismo jest podpisane przez pana dyrektora Biura Polityk Strategicznych i Współpracy Międzynarodowych, pana Michała Koca. I każdy z tych scenariuszy, nawet ten najgorszy, przewiduje tylko i wyłącznie, że to wydarzenie skutkowałoby wprowadzeniem działań interwencyjnych wyłącznie na terenie Ukrainy. Czyli Polska nie byłaby obszarem, zdaniem Polskiej Agencji Atomistyki, yy, która mogłaby się obawiać tego promieniowania. Jeżeli to jest prawdą, a to pismo jest prawdziwe, to pojawia się pytanie, dlaczego pan minister zdrowia, pan Adam Niedzielski, z tego co mi się udało ustalić, a świadczy o tym kolejne pismo, które, które również otrzymaliśmy jako fundacja, ja jako Płaczek Grzegorz, dlaczego wydaliśmy na sam zakup jodku potasu ponad trzydzieści milionów złotych w ostatnim czasie? Drugie pytanie, które się pojawia, które jest niepokojące, na jakiej podstawie pan Adam Niedzielski podjął decyzję, że ten jodek potasu musi być zakupiony? Bo jeżeli Polska Agencja Atomistyki nie wskazuje takiego zagrożenia, to czy to był, czy to był, nie wiem, nie chcę oko, oczywiście nikogo obrażać, ale czy to był zły sen pana ministra zdrowia, czy być może pojawia się jakaś inna dyspozycja, bądź ktokolwiek inny wskazał panu ministrowi, że taki jodek potasu należy zakupić. Pytanie brzmi, i pytam się również jako polski podatnik, jako tato, który chce ochronić własne dzieci, dlaczego minister zdrowia i na podstawie jakich decyzji, jakich dokumentów podjął decyzję o tym, że zostało, że, że nastąpiła dystrybucja jodku potasu ze strony Polfy Tarchomin. I kolejne pytanie, które jest bardzo również pytaniem nurtującym. Otrzymałem również pismo z, z urzędu pana prezesa Grzegorza Cessaka, z Departament Rejestru i Importu Równoległego Produktów Leczniczych, Leczniczych, Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych.
Bardzo ciężka nazwa, bardzo jej nie lubię ogólnie.
Tak, tak, to jest ciężka nazwa, ciężki urząd, to jest ten urząd, który pozwalał na testowanie polskich dzieci w kwestii szczepień przeciwko C dziewiętnaście kilkadziesiąt miesięcy temu. Od, wysłał mi pan pre, prezes, czy w imieniu pana prezesa dotarła do mnie informacja, że urząd uprzejmie wyjaśnia, że minister zdrowia w świetle obowiązujących przepisów nie jest zobligowany w omawianej wyżej procedurze do informowania prezesa urzędu. Czyli wygląda to trochę tak, jakby pan prezes Grzegorz Cessak, czyli urząd, który przeważnie akceptuje fakt wprowadzenia na polski rynek jakiegoś lekarstwa, jakichś tabletek, w ogóle o niczym nie wiedział i jest to jednoosobowa decyzja ministra zdrowia. Jest to bardzo niepokojące, bo pytanie brzmi na podstawie znowu, jakich wytycznych pan minister zdrowia zdecydował, że po pierwsze będziemy ewentualnie łykać te tabletki, po drugie, dlaczego wydał znowu miliony z, z budżetu państwa, po trzecie, zgodnie z ulotką tabletek jodku potasu sześćdziesiąt pięć miligramów, jasno wynika, że w przypadku wielodniowego bądź wielotygodniowego skażenia, gdyby do takiego doszło, jedna tabletka jest niewystarczająca. Dlatego skierowałem pismo do Głównego Inspektoratu Sanitarnego, skierowałem pytanie do yy, Ministerstwa Zdrowia, co w sytuacji, jeżeli takie skażenie trwałoby kilku, kilka dni, no to rozumiem, że jeżeli pan minister Niedzielski wydaje już pieniądze na jedną tabletkę, to może wtedy byśmy się mogli zabezpieczyć na trochę dłużej niż, jed-, niż jeden dzień. No i drugie pytanie, zapytałem, minis-, y, zapytałem Polską Agencję Atomistyki, czy jest jakikolwiek scenariusz, który m-, twierdzi albo który sugeruje, że w przypadku, jeżeli coś się złego wydarzy na Ukrainie, w Polsce może nastąpić to, co było kiedyś e, z, e, związane z Czarnobylem. Czyli czy może dojść do wielotygodniowego czy wielomiesięcznego, mam nadzieję, że nie trwającego dłużej, jakiegoś skażenia. Bo jeżeli jest taki scenariusz, to pojawia się znowu pytanie, dlaczego kupiliśmy tylko jedną tabletkę.
I wiemy też z Twojego live'a, że korespondowałeś z Polfą Tarchomin. Co im napisałeś, co ci odpisali, jak ci odpisali?
Z Polfą Tarchomin y, korespondowałem. Oczywiście robię to w sposób, staram się, wyważony i nie narzucający żadnej odpowiedzi i nie obrażający, dlatego że zdaję sobie sprawę, że to jest potężna firma i w przypadku jakiegoś konfliktu interesów, czy w przypadku jakiegoś spotkania w sądzie, ich siła wobec mojej siły jest rażąco nierównomierna. Więc po pierwsze poprosiłem o udostępnienie mi tabletek do badania. Na szczęście znalazł się pan poseł, więc problem został rozwiązany. Polfa Tarchomin nie zareagowała na moją prośbę. Po drugie, za-, zwróciłem się również z wyjaśnieniem tych wszystkich kwestii, o których tak naprawdę przed chwilką mówiłem, ale spółka jako spółka nabrała wody w usta.
Ale Ministerstwo Zdrowia też nie chciało y, dać tych tabletek do badań.
Ministerstwo Zdrowia, jak i Główny Inspektorat Sanitarny odmówili mi udziele, znaczy udzie-, odmówili mi przekazania tabletek. G I S się zasłonił tym, że to wszystko, za wszystko jest odpowiedzialne Ministerstwo Zdrowia, natomiast Ministerstwo Zdrowia powiedziało, że to wykracza poza moje pytanie obywatelskie, w związku z tym nie mają obowiązku mi przekazywać tych tabletek. Na szczęście ominęliśmy system.
No bo to według Ministerstwa Zdrowia to nie jest temat ważny społecznie.
Wiesz, ja tego nie rozumiem. Jeżeli jest, jeżeli pojawiają się w przestrzeni publicznej przekazy, które łącznie ogólnie zyskują, myślę, że milionowe zasięgi, zresztą sami na ten temat mówiliście, i jest wielu, nazwijmy to, liderów społecznościowych, tych, tych, tych ruchów wolnościowych, którzy zwracają uwagę, że być może coś jest na rzeczy. Ja tego po prostu z, z, ze zwyczajnego punktu widzenia nie rozumiem, dlaczego Ministerstwo Zdrowia, czy G I S, czy jakakolwiek inna agencja rządowa nie jest w stanie przekazać Kilkunastu czy kilkudziesięciu tabletek o wartości finansowej żadnej, natomiast z punktu widzenia bezpieczeństwa społecznego ta wartość jest ogromna. Po prostu ktoś komuś nie da i nie powie, dobrze, jak pan chce pokryć koszty, to proszę pokryć te koszty i proszę to zbadać w niezależnym, akredytowanym laboratorium, czyli dokładnie mówimy o tym, co my, co my zrobiliśmy. Ale Łukasz, Polko, Polako, Polaku, mówimy dokładnie o tej samej sytuacji, która miała miejsce w przypadku e, wiadomo czego przeciw C dziewiętnaście. To przecież była taka sama sytuacja, były środowiska, które mówiły oficjalnie, że chcą zbadać, co jest w, wewnątrz tych fiolek i Ministerstwo Zdrowia także odpowiedziało, że nie przekaże tych, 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 no, może inaczej, nie odpowiedziało na zapytanie.
No i na koniec, co byśmy mogli powiedzieć Polakom, bo przed, yy, przed świętami?
Żebyście się przytulali, kochali, całowali i dbali o polskie rodziny, bo polskie rodziny są najważniejsze. I na szczęście są takie osoby jak chociażby Łukasz z Tarnogórskie Info, który dba o to, żebyście mieli dostęp do informacji, które są uzupełnieniem tych informacji, które płyną do Was z nurtów głównych, czyli z T V P jeden.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję również.